Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, ze specjalną limitacją dla każdego, kto pamięta! Wykonamy teraz klasyczny utwór ansamblu.
Siema, ym, tu DeeJayPolish, a to jest y, drugi odcinek z serii Minecraft Mody. W tym ym, odcinku zaprezentuję wam moda ym, Recipe Book. A więc, ym, kurde, jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Gdzie mam czarny barwnik? Dobra, a więc ym, Recipe Book to książka, ym, w której mamy tak nazwę receptury do wszystkich y, itemków, które możemy wykonać w grze, także te z modów. Dobra, a więc ym, książkę tworzymy w ten sposób. Najpierw robimy papier z trzech trzcin cukrowych, a potem układamy papier pi- pionowej kolejności. Ym, robię przerwę, zaraz do was wracam. Jestem i w ten oto sposób robimy książkę. Ym, Gdy mamy już książkę, kładziemy ją w craftingu, a nad, a nad w obojętnie jakiej pozycji, tylko y, nawet tak się da, y, obojętnie jakiej pozycji y, kładziemy czarny barwnik, który możemy pozyskać z kałamarnicy. W ten sposób wychodzi nam Recipe Book. Gdy, gdy klikniemy prawym, pokazują nam się wszystkie receptury. Jak mówiłem, nawet te z modów. Mm. No. I tu mamy na wszystko, na... <laughs> Sorry, się powtarzam, ale no... Dobra, nieważne. Y, mamy tu nasze wszystkie recepturki. No i to chyba na tyle. Sorki, sorki za moje nieprzygotowanie. Dobra, a więc ja już się z wami żegnam, żeby was nie przynudzać. Nara.